Gucci Guilty Elixir de Parfum dla kobiet. Wisteria to w mojej ocenie dwa przepiękne zapachy. Jeden zapach Gucci Guilty, który po prostu porwał mnie totalnie na bardzo, bardzo długo. Przez tyle czasu nie kręciłam nic a propos zapachów, ponieważ używałam tylko tego jednego zapachu Gucci Guilty. Dostaję, dostaję bardzo wiele komplementów. Być może na początku nie przypadnie on Wam do gustu i być może nie na każdej skórze pachnie tak samo. Natomiast jest to niesamowity zapach wisterii. Możecie to porównać tylko właśnie w tym okresie, kiedy pachną wisterie. Czy tak jest rzeczywiście, czy Gucci Guilty pachnie wisterią. Kolejne perfumy, które w moim odczuciu pachną wisterią, to jest Versace Crystal Noir. Nigdzie w składzie nie jest ujawniana ta wisteria. W mojej ocenie jest to robione celowo, żeby te perfumy były nie do podrobienia, żeby nikt nie znał faktycznego zapachu, na którym są te perfumy wzorowane. Dlatego są one tak wyjątkowe, bardzo podobne do tych perfum Gucci, jednakże trochę po prostu takie bardziej rześkie. Te perfumy Gucci są bardziej takie przytłumione, takie jakby przydymione, ale nie czuć dymu, tylko są takie bardziej otulające, takie bardziej puchate. Trudno mi to jest tak wytłumaczyć, bo to nie chodzi o to, że one są duszące, czy wręcz odwrotnie, one są po prostu mniej takie świeże. O, może tak bym to powiedziała, że one są bardziej takie mm, pudrowe. A te Versace Crystal Noir są właśnie też, czuć wisterię bardzo, bardzo wyraźnie w mojej ocenie. Natomiast jesteście to tylko w stanie sobie porównać po prostu o tej porze roku i potwierdzić to, czy faktycznie czuć wisterię. I one są po prostu bardziej takie rześkie. I moim zdaniem jeszcze bardziej przypominające zapach wisterii. Oba zapachy są naprawdę wyjątkowe, a wisteria pachnie po prostu oszałamiająco. Przynajmniej ta moja wisteria, którą tutaj widzicie na zdjęciach.
I tutaj muszę się wytłumaczyć, dlaczego nie było tak długo filmów o perfumach. Po pierwsze z tego względu, że się rozchorowałam i w pewnym momencie straciłam po prostu węch. I to tak naprawdę na dość długi czas, chyba trzy miesiące. No a jak ten węch odzyskałam, to byłam tak szczęśliwa, że chciałam pachnieć jedynie moimi ulubionymi perfumami, właśnie tymi Gucci. Wisteria, jak już znalazłam ten zapach, to porwał mnie on po prostu na totalnie cały rok, no bez żadnego wyjątku. No oprócz oczywiście tych trzech miesięcy, których po prostu nie czułam. Natomiast mam też dla Was jedną antypolecajkę i przy tej okazji też Wam o niej powiem, ku przestrodze. Dostałam, dostałam przepiękny zapach. Jest Saint Laurent Black Opium Over Red dla kobiet. No po prostu cudowny. Bardzo ciepły, taki zimowy, otulający. Bardzo dużo w nim było wanilii, opium oczywiście, był, była czereśnia, ale też jaśmin, kawa, paczula. No po prostu niesamowita kompozycja zapachowa z nutami wiśni, kawy. Interpretacja kultowego zapachu Black Opium. Premiera tego zapachu była w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, ale niestety zapach nie jest trwały. Jest po prostu przepiękny, trzymam go w pracy i od czasu do czasu robię sobie taką wspaniałą nutę słodkości zapachowej, takiej przyjemności. Natomiast no niestety, jeżeli chodzi o, o mnie, no to po, po pierwsze ja go nie czuję, po drugie osoby, które są ze mną, też go po prostu nie czują. Więc no przestrzegam przed tym zapachem, a ja nie lubię zapachów, których po prostu po naprawdę pół godzinie nie czuję już.